Opętani przez duchy. Wanda Prątnicka. Czyta Agnieszka Krzemień. Dlaczego dusze zostają? Niestety większość dusz, które opuściły ciało fizyczne, nie przeszła na drugą stronę kurtyny śmierci. Co gorsza, stale przybywa dusz, które pozostają zawieszone między niebem a ziemią, które z jakichś powodów nie zdecydowały się pójść do Boga. Przyczyn tego stanu może być wiele. Omówię je po kolei. Najważniejszą jest fakt, że dusze po śmierci często nie wiedzą lub nie wierzą w to, że umarły. Nic się dla nich nie zmienia. Przeoczyły własną śmierć i sądzą, że nadal żyją. Nie uświadamiają sobie, że mogłyby pójść do światła. Uważają, że jako żywi nadal należą do ziemi. Nawet gdy długo cierpiały w trakcie ciężkiej choroby, myślą, że teraz są już zdrowe. Jeżeli były starszymi czy niedołężnymi ludźmi, nagle czują, że odmłodniały lub przynajmniej nabrały sił i energii. Dzieje się tak tylko w pierwszym momencie po wyjściu z ciała. Nadal widzą świat fizyczny i myślą, że mogą w nim funkcjonować. Nie widzą innych dusz, które są w takiej jak one sytuacji. Takich przebywających obok siebie dusz jest ogromna ilość, lecz najczęściej przez długi okres czasu nie widzą one i nie słyszą się nawzajem. Każda chwila utwierdza je w przekonaniu, że żyją jak dotychczas. Zauważają, że istnieją, co napawa je przekonaniem, że właściwie nic się nie zmieniło. Są to zastępy zagubionych dusz nadal żyjących w iluzji, życiem na niby. Bardzo często to są nasi najbliżsi. Ojciec, matka, brat, siostra, ukochana babunia, dziadek, przyjaciele, sąsiedzi, koledzy ze szkoły czy pracy. Gdy pytam taką błąkającą się duszę, czy wiesz, że nie żyjesz? Zazwyczaj spotykam się z wielkim zdziwieniem. Nie wiem, a nie żyję? Często przeżywają w tym momencie szok. Skąd mogą wiedzieć? Nikt im wcześniej nie powiedział, że życie po śmierci jest aż tak realne. Słyszałam to tysiące razy. Słyszę to niemal codziennie. Niestety w dziedzinie tej panuje wielka ignorancja. Jednym z powodów, dla których zdecydowałam się napisać tę książkę, było pragnienie przekazania wiedzy, która pozwoliłaby zrozumieć tak ważne dla nas wszystkich kwestie. Chodzi o to, żeby czytelnicy mogli przygotować siebie i swoich najbliższych do przejścia na drugą stronę kurtyny śmierci.
Wszyscy prędzej czy później będziemy musieli zmierzyć się z problemem własnej śmierci. Dla kultur wschodu rozmowa o śmierci, o tym, co nas po niej spotka, jest sprawą zupełnie normalną, codzienną. Wiedzą o tym nawet małe dzieci. Taka postawa sprawia, że śmierć ich nie zaskakuje. Wiedza ta chroni umierających i tych, którzy pozostają przy życiu. Warto przenieść ten zwyczaj do kultury zachodniej. O ile mniej byłoby wtedy samotnych, bezradnie błąkających się duchów, zupełnie nie wiedzących, co ze sobą zrobić, nie znajdujących nigdzie ratunku w niezrozumiałej dla nich sytuacji. Jeżeli nie prowadzimy takich rozmów na co dzień, to moment ciężkiej choroby jest najbardziej odpowiedni, żeby ten temat poruszyć. Bardzo ważne jest, aby nakłonić chorego do dyskusji o tym, co zamierza zrobić, jeżeli przytrafi mu się śmierć. Zazwyczaj boimy się z chorym rozmawiać o śmierci. Po pierwsze, nie chcemy go przestraszyć. Sądzimy, że nie wypada. Zastanawiamy się, co sobie o nas pomyśli. Być może czekamy na spadek i chcemy być z nim w jak najlepszej komitywie. Możemy obawiać się, że chory pomyśli sobie, że pragniemy jego śmierci. Kiedy ma on jednak uporządkować swoje sprawy? Jak nie wtedy, gdy jest chory? Nie mówię o takiej chorobie jak katar czy przeziębienie, ale o takiej, której mógłby nie przeżyć. Taka rozmowa wcale nie oznacza, że chory zaraz umrze. Chodzi o rozważania prowadzące do odpowiedzi na pytanie, co byłoby, gdyby umarł. Jeżeli jest mu dane umrzeć, to na głębszych pokładach świadomości chory i tak o tym wie. Nawet gdy najbliżsi i lekarze go oszukują, że jest inaczej. Rozmowa o śmierci jest bardzo ważna zarówno dla umierającego, jak i dla pozostających przy życiu, ale o tym w dalszej części. Głównym powodem, dla którego dusze przeoczyły własną śmierć, jest fakt, że nie wiedziały, że aż tak niewiele zmieni się ich egzystencja po śmierci. Gdyby wiedziały, łatwiej byłoby im to zrozumieć, zauważyć, umiałyby się skonfrontować ze swoim nowym stanem, uniknęłyby wielkiego zaskoczenia. W jeszcze trudniejszej sytuacji są ludzie, którzy przed śmiercią nie wierzyli w życie pozagrobowe. Nawet gdy rozpoznają, że umarli, to zupełnie nie wiedzą, co mogliby dalej ze sobą począć. Trudno jest uwierzyć we własną śmierć nawet tym duchom, które długo chorowały czy były w podeszłym wieku.
Co w takim razie musi dziać się z duszami, które śmierć zaskoczyła nagle? Po tej stronie kurtyny śmierci istnieje olbrzymia rzesza błąkających się duchów, których śmierć zastała w najlepszym momencie życia. Nigdy dotąd o śmierci nie myśleli. Byli młodzi, zdrowi, a tu bęc i nie żyją. Nagły wypadek, brak symptomów, które by na niego wskazywały. Ani chwili do namysłu. Mówię o nagłych wypadkach samochodowych, lotniczych, górniczych. Takie dusze w ogóle nie chcą słyszeć, że już nie żyją. Pomiędzy ich życiem a śmiercią była tylko chwilka, mgnienie oka, a one jej nie wychwyciły. Gdyby wiedziały o życiu po śmierci, miałyby szansę domyślić się, że już nie żyją. W sytuacji, w której się znajdują, nie wierzą, choćby nie wiadomo kto lub co im o tym mówiło. Dla wielu z nich śmierć to koniec wszystkiego, a nie dalsze życie. Niektóre dusze już na długo przed śmiercią bywają silnie oszołomione. Gdy przez nią przechodzą, nie są zdolne rozpoznać swojego prawdziwego stanu. Należą do nich nieuleczalnie chorzy, którym podawano silne środki przeciwbólowe, narkomani, alkoholicy. Umysł chorego, który dostaje środki znieczulające, można porównać do umysłu narkomana. Jeszcze długo po śmierci nie jest on w stanie dojść do siebie. Gdy oprzytomnieje, nadal brak mu wiedzy o życiu po śmierci. Konsekwencje takiej niewiedzy opiszę w dalszej części książki. Następnym powodem, dla którego dusze nie idą do światła, jest fakt, że boją się kary za swoje uczynki. Ich grzechy czasami są drobne, ale za życia wierzyły w okrutnego, mściwego i karzącego Boga. Teraz czują się niegodne dostąpić łaski przebaczenia. Mimo że w chwili śmierci czeka na nie wspaniała asysta, złożona z ich przewodników duchowych i bliskich, którzy zmarli przed nimi, oraz miłujące światło. One odwracają się i odmawiają pójścia dalej. Nie wierzą, że Bóg mógłby wybaczyć im grzechy. Wynika z tego, że nie umiały one wybaczać ich samym sobie. Moment śmierci można porównać do kolejki jadącej do nieba, do której wsiadają tylko ci, którzy mają bilet na przejazd. Bilet otrzymuje darmowo każdy, kto uważa się za godnego wejścia do nieba. Wszyscy inni pozostają na dworcu. Kolejka odjeżdża, a na dworcu pozostaje tłum duchów, które zupełnie nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Mogli odjechać. Zapraszano ich do środka, ale oni zrezygnowali. Bardzo bali się kary.
Przewinieniem, o które się oskarżają, a które nie pozwoliło im jechać, gdyż w ich ocenie wymaga ono kary, mogło być dosłownie wszystko. Niedotrzymane słowo, nieoddana pożyczka, zjedzenie mięsa w piątek, nie pójście na mszę w niedzielę, różnego rodzaju oszustwa, nadużycia, aż po najcięższe grzechy jak rozboje, zbrodnie, gwałty, morderstwa. Bali się kary za grzechy i pragną jej uniknąć. Ile jest duchów, tyle różnego rodzaju lęków przed karą. A zatem na dworcu, pomiędzy niebem a ziemią, przebywają duchy, które mają w sumieniu zarówno drobne przewinienia, jak i wielkie grzechy. Nie wierzą w to, że wystarczyłoby przebaczyć sobie własne grzechy, a wtedy i Bóg by im przebaczył. Dlaczego tak się dzieje? Spytacie. Gdyż Bóg dał nam wolną wolę. Jeżeli pragniemy czuć się winnymi i ciągle karać siebie za swoje uczynki, to możemy tak robić. Bóg nic nie zrobi wbrew naszej woli. Gdybyśmy natomiast uwolnili się od poczucia winy za popełniane grzechy, mielibyśmy szansę w tej samej sekundzie przejść do światła. Duchy, nie mając tej wiedzy, są zrezygnowane i twierdzą, że dla nich jest już za późno. Spodziewały się surowej kary w postaci czyśćca lub piekła. Chciały jej za wszelką cenę uniknąć. Dlatego pozostały po tej stronie kurtyny śmierci. Nie zdają sobie sprawy, że same zgotowały sobie to, czego tak bardzo się obawiały, gdyż pozostając tworzą rzeczywistość, która staje się ich czyśćcem lub piekłem. Dlaczego tak się dzieje, że jedne dusze, mając na sumieniu nawet poważne grzechy, potrafią sobie wybaczyć i przejść do światła, a inne nie? Wszystko zależy od tego, czy dusza za życia kochała siebie, innych, Boga. Jeżeli w sercu człowieka była tylko rozpacz, smutek, brak nadziei, to brakowało tam miejsca na miłość. Miłość jest substancją, która rozświetla mroki w sercu człowieka, daje wielką siłę. Człowiek, który kocha siebie, nie skrzywdzi siebie ani nikogo innego. Taki człowiek jest też kochany przez otoczenie. Wierzy, że i Bóg go kocha, jako dobry ojciec wybaczy swojemu dziecku. Taki człowiek potrafi wybaczyć sobie i innym. Ktoś, kto nie kocha siebie, nie umie pokochać nikogo innego. Nienawidzi wszystko i wszystkich, włączając w to siebie samego. Nienawidzi też Boga. Czuje się złym człowiekiem, naokoło widzi tylko zło i czyni zło. Myśli, że ponieważ jest zły, to jego ojciec też jest zły, a taki nie przebacza.
Nie chce i nie potrafi uwierzyć, że mogłoby być inaczej, że Bóg jest miłością, która potrafi wybaczyć wszystko. Jak może uwierzyć w miłość, skoro nie wie, co to jest? Miłość to Bóg. Ale on nie wierzy w Boga. Świat bez miłości i bez Boga nie tylko wydaje się, ale i jest okrutny. Żyjąc w okrutnej rzeczywistości, człowiek staje się okrutny dla siebie i dla innych. Nie wybacza, nie współczuje, stosując zasadę oko za oko, ząb za ząb. Obraca się w zaklętym kręgu. Miłość oznacza tam słabość. Cóż za paradoks. To, co w świecie dobra jest największą siłą, tu oznacza słabość. Kiedyś trzeba ten krąg przerwać. Śmierć jest ku temu doskonałą okazją. Wtedy jest czas na przebaczenie sobie, innym, nawet Bogu. Pozostali przy życiu mają możliwość przebaczenia nam. Bóg także nam przebacza. Nawet gdy człowieka nie ma już wśród nas, możemy mu przebaczyć. Nigdy nie jest na to za późno. W ten sam sposób pomagamy nie tylko umierającemu, ale przede wszystkim sobie. Dlaczego sobie? Opiszę w dalszej części książki. Następna bardzo duża grupa, która pozostaje w świecie duchów, to dusze, które za życia nie wierzyły w Boga, a zatem nie miały do kogo pójść po śmierci. Myślały, że życie kończy się w grobie, a potem czeka na nie już tylko otchłań, nicość. Jeszcze inne dusze bardzo wierzyły w Boga, ale myślały, że w grobie będą leżeć do dnia sądu ostatecznego i dopiero po zmartwychwstaniu ciała pójdą do nieba. Stały się zatem ofiarami tego, w co wierzyły, a konkretnie tego, w co kazała im wierzyć religia. Czują się teraz oszukane, nie mając co ze sobą począć. Czekać na sąd? Karę? Ale gdzie? W grobie? Nadal żyją. Nie mogą zatem czekać w zawieszeniu. Uświadomiły to sobie dopiero po śmierci, gdy jest już odrobinę za późno. Spytacie, za późno na co? Na pójście do światła. W chwili śmierci fizycznej powinni byli zdecydować, dokąd pójść. Do tej grupy zaliczają się też ludzie, którzy za życia byli bardzo zapobiegliwi i dokładnie zaplanowali swoje życie po śmierci, sądząc, że będą leżeć w grobie do dnia sądu ostatecznego. To ci wszyscy, którzy za życia budowali sobie i bliskim grobowce, wystawne pomniki, planowali, w co zostaną ubrani do trumny, by jak najlepiej w niej wyglądać. Zastanawiali się, ilu ludzi przyjdzie na pogrzeb, co będą o nich mówić w mowie pogrzebowej. Wszystkim im do istnienia potrzebna jest energia, tak jak ludziom powietrze. Krążą więc po cmentarzu i kradną ją od przychodzących tam ludzi. To zakrawa na żart, ale żartem nie jest. To o nich są te dowcipy o wstających z grobu nieboszczykach.
Członkowie tej grupy silnie utożsamiają się ze swoim ciałem, ale my jako ludzkie istoty nie jesteśmy naszymi ciałami. W ten sposób utknęło na swej drodze bardzo wiele duchów. Gdy po śmierci uświadamiają sobie one, co tak naprawdę zaszło, okazuje się to dla nich wielkim szokiem. Nadal nie wiedzą jednak, co ze sobą począć, gdyż ich czas przejścia na drugą stronę kurtyny śmierci już dawno minął. Nie mają zatem innego wyjścia, jak czerpać energię z ludzi albo wniknąć w kogoś na stałe. Największą chyba grupą dusz pozostających po śmierci w świecie duchów są ci wszyscy, którzy za życia tak bardzo byli przywiązani do ziemskich spraw, że nie są w stanie się od nich uwolnić. Mogą to być rzeczy materialne lub niematerialne. Może to być dom, samochód lub inne majętności. Każdy zapewne słyszał o nawiedzonych domach i o straszących w nich duchach. Inni za życia za bardzo kochali jeść, pić, brać narkotyki, uprawiać seks lub hazard. Jeszcze inni tak bardzo lubili decydować o sprawach swoich najbliższych, wtrącać się we wszystko, że teraz trudno im z tej władzy zrezygnować. Następnym powodem pozostawania duchów jest chęć skorygowania błędów popełnionych w dotychczasowym życiu. Myślą one, że pozostając po tej stronie będą mieli możliwość naprawić to, co źle zrobili. Są też duchy, które nie mogą odejść w spokoju, gdyż rzucono na nie klątwę, złorzeczono im, posłużono się przeciw nim czarną magią. Następną sporą grupę stanowią samobójcy. Niektórym duszom trudno jest opuścić ziemię, gdyż pozostawiły kogoś, kim w ich mniemaniu trzeba się opiekować. Na przykład rodzice małego dziecka. Troskliwe dzieci swoich starych, samotnych rodziców. Dusze wymienione powyżej pozostają na ziemi ze względu na to, że taką podjęły decyzję. Jest jednak wielka grupa dusz, która bardzo chciałaby przejść na drugą stronę, do nieba, ale nie pozwala im na to rozpacz ich najbliższych. Dusze te rozdarte są między dobrem swoim, a dobrem tych, których pozostawili. Mogą nawet mieć świadomość, że dla dobra wszystkich lepiej jest, żeby odeszli, ale żywi im na to nie pozwalają. Trzeba zatem pamiętać, żeby w czasie żałoby, pomimo żalu, pomyśleć i o tych, którzy mają prawo odejść. Robimy to, aby w konsekwencji nie skrzywdzić siebie i ich.
Wiem, jak to trudne, gdyż sama przez to przechodziłam. Moja mama potrafiła jednakże zażądać, abym jej nie zatrzymywała. Jak wiele dusz to czyni? Bardzo niewiele. Czy nie jest zadziwiający fakt, że człowiek po śmierci odnajduje siebie w świecie, w którym urzeczywistnia się dokładnie to, w co wierzył za życia? Jeżeli wierzył w niebo, to poszedł do nieba. Jeżeli nie czuł się dostatecznie godny lub bał się kary za swoje przewinienia, to urzeczywistnia piekło dla siebie i swoich najbliższych.